Moi drodzy, kiedyś, pamiętam, robiłem film na temat panowania nad sobą i mam pewne przemyślenia dotyczące tego. Wiecie jakie? Mianowicie takie, że jeżeli mówimy o panowaniu nad swoimi różnymi popędami i tak dalej, to moi drodzy, tutaj jest nieco sprawa bardziej skomplikowana niż myślicie. Ponieważ, moi drodzy, z racji tego, że e, z racji tego, moi drodzy, że na nasz mózg działają, działają, na nasz mózg działają różne rzeczy. Neuroprzekaźnik, który powoduje euforię, poczucie przyjemności. Tak, z racji tego, że wszelkie bodźce, nawet te dotykowe, są kierowane przez układ nerwowy. Też, moi drodzy, te różne, na przykład adrenalinę, która powoduje, że serce przyspiesza, mięśnie się napinają i tak dalej, bo to też właśnie chodzi, też, to też bierze udział w naszej, powiedzmy, tak zwanej popędliwości. I powiem Wam, że niestety biologicznie nasz organizm nie potrze- nasz mózg nie posiada swoistego wyłącznika. Nie posiadamy w, w, te, tak zwanego pstryczka do wyłączania jak, jak, jak w domu. Nie jesteśmy w stanie wyłączyć ani, ani pracy serca, ani pracy układu nerwowego. Nie jesteśmy, moi drodzy, w stanie wyłączyć swoistej reakcji na, na różne hormony, neuroprzekaźniki i tak dalej. Więc, więc moim skromnym zdaniem, moi drodzy, kiedy mówimy o panowaniu nad sobą pod, pod, pod względem, że się tak wyrażę, reprodukcyjnym, to, moi drodzy, panowanie wtedy nad sobą jest niemożliwe. Ponieważ, moi drodzy, z biologicznego i me, nazwijmy to inżynier, inżynierskiego punktu widzenia, jesteśmy, jesteśmy, wypo, jesteśmy wyposażeni w takie funkcje, a nie inne. I niestety ewolucja nas jeszcze nie, nie wyposażyła nas w swoisty wyłącznik, żeby być w stanie każdą potrzebę, która stworzy się w naszej głowie, żeby móc ją automatycznie wyłączyć. Więc, yy, więc twierdzę, że więc twierdzę, że panowanie nad sobą graniczy z cudem.